Siema, siema wszystkim. Ja jestem Ania i chciałam Wam e, gorąco polecić e, kursy Michała, ponieważ sama ukończyłam kurs w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku i od niemal, e, że samego początku odniosłam sukces. We wrześniu otworzyłam swój mały klub, który prężnie się rozwija. To jest klub Jump with Ann. Możecie zobaczyć sobie na Instagramie, na Facebooku. Prężnie działam od tamtego momentu. Więc Michał to nie tylko osoba, która przekazuje wiedzę teoretyczną, ale też wiedzę praktyczną. Od samego początku mnie wspierał, aż do teraz. Cały czas, kiedy mam jakikolwiek problem, mogę się zgłosić do Michała. On z chęcią pomaga. Coś, co mnie zaskoczyło, to to, że on przekazuje swoje doświadczenie swoim studentom, mówi czego, jakich błędów nie popełniać i co najlepiej robić. Więc ja gorąco polecam. Jeżeli uwielbiacie sport i chcecie być trenerami, to polecam Wam z całego serca.